Bałtycki Grant Bioróżnorodności to program, w którym zaprosiliśmy organizacje pozarządowe i instytucje naukowe do tego, żebyśmy razem przyjrzeli się kondycji Bałtyku. Jako że grupa Orlen jest obecna na Morzu Bałtyckim, poczynając od takich inwestycji jak Baltic Pipe, przez eksploatację ropy naftowej i gazu na szelfie Morza Bałtyckiego, a kończąc na naszych najnowszych inwestycjach, jakim są morskie farmy wiatrowe, chcemy przyjrzeć się, co możemy zrobić, żeby te inwestycje nie tylko nie zagrażały i nie wpływały negatywnie na środowisko naturalne, ale pomogły rozbudować jej bioróżnorodność. Stawiamy sobie ambitny cel, żeby do dwa tysiące pięćdziesiątego roku działalność naszej grupy była pozytywna i pozytywnie wpływała na bioróżnorodność, co możemy osiągnąć dzięki takim projektom jak organizacja farm multitroficznych na Bałtyku, które mogą powstać wokół wiatraków, które budujemy w morzu.
My jako kolektyw Glony zajmujemy się badaniem biomateriałów, bioplastików, tworzymy bioplastiki na bazie glonów bałtyckich, a Fundacja Mozi zajmuje się właśnie prototypowaniem i przestrzeni, i wzornictwa. Bardzo mocno też jest osadzona w działaniach edukacyjnych. My również prowadzimy warsztaty z projektowania i tworzenia bioplastików. No i tak chcieliśmy właśnie połączyć te nasze wszystkie zasoby wzorniczo-edukacyjne, by stworzyć nową propozycję projektu, którym właśnie jest prototypowanie narzędzi połowowych bazujących na bioplastikach. Będziemy testować bioplastiki w warunkach morskich i prototypować z nich konkretne przykłady produktów, które mogłyby rozwiązać problemy w branży morskiej.
Nasz projekt Farmacy jest taki dwutorowy. Po pierwsze, chcemy monitorować obecność farmaceutyków w Morzu Bałtyckim, w wybranych przez nas miejscach, a także w tkankach zwierząt, organizmów morskich, które mieszkają w Bałtyku. I wytypowaliśmy sobie skorupiaki tym razem. I będą to kraby, krab wełnistoszczypcy, krab brzegowy, krabik amerykański. Będziemy sezonowo zbierać wodę, będziemy sezonowo zbierać kraby i postaramy się oznaczyć tam metodami nowoczesnymi, analizą niecelowaną obecność farmaceutyków. To jest taki element naukowy, natomiast chcemy też przeprowadzić analizę świadomości społecznej na temat utylizowania leków. Wiemy, że no taką grupą konsumentów jest główną leków jest, są osoby starsze.